Okej, okay. siemaneczko w siódmej części Let's Play GTA 5. Lecimy jako Franklin, bo ten pytajniczek chce sprawdzić. Myślałem, że troszeczkę dłużej sobie pogram Michaelem, ale niech i tak będzie. Czy będzie duży przypał, jak tą babeczkę Zresztą sobie wysiudamy? Dobra, spoko, grunge, że nikt nie wezwał. Chyba ktoś ją nawet potrącił teraz. Dobra, za, uf, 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 jak ładnie zapieprza. Takie autko musimy odstawić do naszego garażu zdecydowanie. A i nie sprawdziłem e, tego newsa, e, niuansu, nie newsa, tylko niuansu z poprzedniego odcinka. Czy mogę w cudzym garażu parkować swoje fury, ale pewnie nie. Ale to jest ładnie się zbiera, ładnie, naprawdę ładnie. Dobra, zobaczymy o co chodzi tutaj. Uh whatever. <laughs> what the shit, is God? God? Give me that motherfucker. Hey, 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 whoa, back up there, cowboy. I know my constitutional rights. Anyway, I know you're coming here to suck cock, so it's alright. What the fuck you talking about? Oh, hey, look, I saw quarterback blues, man. And you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted, I'm just saying. What? A black man walking in vine would you think he clay PG sellout? bitch-ass punk oh. motherfucker oh shit man oh hey i'm sorry dude i didn't you know my, my contacts in you know i mean i love black people yeah you know like uh like i love gangsters i love like gangster rap yo sup man um, who gives a fuck if he's gay or not man the man is not married it's his business leave motherfuckers alone well, look I'm, I'm just saying that that it's it's the hypocrisy that i can't stand you know, I mean, of celebrities. Right? I mean, PG, right? He, he, he says he, he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then when he, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message does that send to our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. <laughs> why do you care, man? Yeah, well, because you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! fuck them they're not magic no no they're no better than me they're no better than me shit oh shit oh my god it's miranda miranda i love you miranda come on come on it's fucking miranda fucking cowan man look. she's a fucking megastar no no leave me out your shit man oh no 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 we can make vocal cool bucks here man we get one picture of, of her of her hairy legs or her aging muff and we are in the money man in the money bro. Come, on. come on man come on oh. Dobra, nie szalej. Motorek całkiem nieźle wygląda. Wsiadaj, gościu. Spoko. Wiem... A kurde, szkoda, że nie sprawdziłem ile kosztuje turbo do auta. Znaczy turbo. Jakieś ITRO, żeby zamocować. ITRO, NITRO, nie. Wyrażajmy się precyzyjnie. I ciekawe czy do mo Nie, motor pewnie też podchodzi pod to. Nie wiem, z której strony mam zaje zajechać. Dobra. Pięknie. Te limuzyna zapieprza, nie? Rób zdjęcia, gościu. Rób, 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 rób. Co za zjed?

Dobra, spoko. Używa, było niebezpiecznie. Zaraz dojedziemy, gnoja. Chcemy go całkowicie załatwić, żeby już nigdy nie zrobił ani Ej, jednego zdjęcia. Tutaj, huh? oh, yeah. Czekaj. Pięknie. To okay, buddy, Dobra, spieprzamy stąd. Do miejsca oczekiwania, Spoczko. Mam nadzieję, że to nie będzie pierwsza i ostatnia misja z, oj, z tobą.

Masz to jak w banku. Masz to jak w banku, dobra. nowy kontakt dodano. No, zajebiście idealna jakość. Seria? To co tam miałem zrobić? No, bez przesady, kaman. Bez przesady, gdzie my jesteśmy? Czy mhm. w zasadzie jesteśmy w kurwę daleko? O, to jest zadanie. Dla nas od Michaela, spoko, musimy tam podjechać. E, garaż na Grove Street do kupienia. Na razie to nas kur... nie stać na żaden garaż. E, w ogóle z taką kasą to jest lekka żenuła. Gen, e, musiałbym tutaj do Franklina podskoczyć. I chyba tak zrobimy i wziąć jakąś misję od niego, no. Skoro mamy już Franklina tutaj pod naszą opieką Tylko kurwa... No nie ma szybkiej podróży chyba w GTA. No nieważne, widzimy się w, po prostu na miejscu pod Hawirą u Franklina Dobra, jesteśmy już yy, A propos szybkiej podróży, zapomniałem, że tutaj są yy, takie yy, rzeczy jak taksówka, czy tam chyba nawet metro, czy coś w tym stylu, więc wiecie, więc w, pewnego, w pewnym sensie istnieją tu takie rzeczy ale aczkolwiek no wtedy nie mógłbym zapisać swojego motorka, więc. Czy on będzie już zapisany w moim, w moim garażu ten motorek. Nie wiem, czy to tak miało wyglądać. Ten zielony to jest od, od Lamara. E, Chyba o to mu chodziło. Tak mi się wydaje. No w każdym bądź razie bierzemy jakieś zadanko fr, dla Franklina. Zobaczymy o co chodzi tym razem. A do Michaela wrócimy w przyszłym odcinku, aczkolwiek nie wiem, czy będziemy robić to wspólne zadanie, czy po prostu przeniesiemy się w rolę Michaela. Chyba w rolę w ciało Michaela. Niech to szlak. Hello. To się wpieprzyłem. I Franklin! What the fuck? Mm. I mean, what the hell going on here? Wait Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house too. So you stay? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go, go. With pleasure. Go. go. And stay <laughs> trouble. Yeah, yeah. I bet you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangsta shit, nigga. Look who's bizarre. What's up, What's with it, man? Oh, no, nah, no. Nah. Show some respect here, nigga. That man, he couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dog. Oh, oh, you missed me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass could have stay gone for good. So I fucked your girl, mm -hmm. mugged your moms, mm. and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha <laughs> ha, you got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? Oh, it's good to have confirmation. <laughs> this funny fuck. Why you keep hanging around this clown L? Shake this fool, we man. We from the same set, Stretch. Why, why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up? Hey, hey, yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga, I swear, man, you ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? All right, all right, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours. Fuck you! Uh, I swear, man. Sprezzet. Come whoa, on, whoa, man. Whoa, whoa. Cool what out. Fuck, chill, man. man. This motherfucker get on my goddamn nerves. The nigga get on my nerves too, man. Part of the nigga charm, man. Hey, come <laughs> on, man. Let's bust a move, man. You gonna drive or what, Bill? Drive where? Pick up this heat, nigga. Why? Business, nigga. We business. Come on, Y'all niggas act like girls. <laughs> <laughs> <See? laughs> Dobrý <laughs> Franklin. <laughs>

You know when I went away you punks was little homies and I was a big homie. Now I'm out and you little homies is big homies. But you still gotta respect. Man, what the fuck this nigga talkin' about? We all big homies, but he bigger, right? Exactly. Man, that's a fuck They hodgy. Oh, Dziękuję bardzo. Ammunation, armor to the stars. Hey, what's up, man?

Mm -hmm. Pełna kamizelka Dobra e, Nie no Czarniej kamizelki no nie żartuj O jakieś pałki są tutaj Czekaj maczeta Młotek Custeeed Ale z 7,5 koła? No nie żartuj Butelka za 300, ile jest z mło... Bierzemy butelkę, pewnie Nóż za... o, nóż za stówkę, to bierzemy nóż Pewnie, zakupiono nóż Jakiś automat za ile? Kompaktowy... jakiś Uzi Strzelby nas nie interesują, spadochron też nie. No, to jest wszystko ciężki, ten kaliber. Nie, dobra, to by coś prostego. No, celny zasięg. Tak, myślę, że jakiś prosty karabinek. Dobra, mm. A, mogę się tak przyglądać spoko. A, tu, aha, tu jeszcze sklep jest. Nie, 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 to mnie to nie interesuje. Ule... O, a, a, ulepszenie tego na przykład, latarka. Dziękuję bardzo. Dobra. Czy możemy teraz już wyjść? Dokładnie, wypieprzajmy stąd. To jest Grow street, nie? Zielona. Kurwa, nie przeczytam tej jewanej czapeczki. Tak, pewnie tak, dobra, zamknąć mordy, czarnuchy spieprzamy stąd. Mhm, chodźmy na to pieprzone spotkanie. No i wsiadajmy do tej na naszej pożal się Boże furki. Kurwa, kurwa, no nie wierzę, no. Halo? Dzień dobry. Ten kumpel potrzebuje specjalnego zaproszenia. No nie, proszę, nie, tylko nie to. O, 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 dziękuję bardzo. Dobra, wsiadaj, złama się.

Nigga. After his bid, it probably needs tightening up. This ain't new age shit. It's fact. You get what you get, fool. you been getting dick, but you ain't giving it, huh? Some Mark <laughs> talk like that to an OG. <laughs> CGF is changing. Man, no wonder the hood is so lame right now. Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie. Nah, nah, not now hungry.

Nie wiem czy już teraz gnata wyciągać czy nie, ale przynajmniej trochę się obkupiliśmy w przydatną broń. Co, co nam zostało z ulepszenia auta? That shit nigga with a paper paperhead, nigga. I'm talking about boo cool. <laughs> What's up, boy? Everything cool? Come oh, on, man. What those things are? No watch nigga. Dee, my nigga. Just got out, crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look, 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 this ain't about you, man. What? You know these niggas dumb. What the fuck uh? this trick talking about, man?

Kurwa, chowaj się tutaj. Szedłeś trochę na jolo. Przeciśnij podczas celowania. Aha, dobra, podczas celowania. No rzeczywiście zajebiście przydatna. Nie, ale bez beki, to nie był głupi pomysł. Dobra. No i kto by przypuszczał, że się... ...sytuacja skomplikuje. Cały dresik mija pany, tam nasz ziomal leży. Nie, dobra, już myślałem, że po nim dobra. kurwa jakieś automaty jeszcze mają, gnojki dobra. Fajna ta strzelba. Podoba mi się, tylko amunicja nam się trochę kończy. Dobra. Pięknie. Jeszcze ktoś? Kończy. A nie, dobra, regeneruje nam się HP. I do połowy. Otwieraj to kurwa złama się to też Twoja wina w tym wszystkim Kur No przesadziłem. <laughs> tylko nie mów mi, że od początku będę musiał przechodzić przez to w mordę całą tą strzelaninę. Nie, na Nie, o zajebiście. Byłem już zasmucony tym. Może, że granatów nie mają. Musimy byli naprawdę w dupie. A mogę zmienić na jakieś auto. O, jakiegoś kałacha nawet mamy. Dobra. pięknie. Nie, nie, potrzebne nam osłony. Może, może jednak trochę potrzebne. Ej, skałacha dużo lepiej mi się strzela. Znaczy strzelba też jest zajebista, ale dałaby się jakaś odmiana. Dwa, trzy gwiazdki to nic dobrego nie wróży. Dobra i mm, może weźmy naszą nową pukawkę. U, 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 jest apteczka. Dzięki. Dobra, pięknie. Come on. Mam nadzieję, że nie będzie zadymy z gliniarzami. nic zmieniać nie, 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 Spieprzamy po prostu stąd. dawaj Dawaj, dawaj, Kurwa. No na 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 co na na górę kamam Dobra, <laughs> chyba tak w odruchu Solidarności, zanim wyskoczył troszeczkę, nie? On stąd. Jak najszybciej, o kurwa, gdzie wy jesteście? A tutaj, kurwa, Franklin. Dobra. Spieprzamy stąd. Jezu, jeszcze gliny trzeba zgubić. No to fantastico. Uuu, nice. Co tam się działo? Dobra. Mam się gdzie tu będzie najszybciej. Nie wiem, czy na autostradę to był moc... Y, dobry pomysł. Nie mam innej... Innego pomysłu. Na razie ten spieprzamy. No nie, dobra, już nas zgubili. Ok, o nie, ku... kurwa. Nie wiem, czy jadą za nami. No, dobra, już gówno. Gówno w dupie już mamy. Yeah, Udalamy Za pięknie, prawda, za pięknie, żeby tak się szybko udało Come on, come on. No, kurwa naprawdę hey, Dawaj, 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 dawaj. na pełnej Franklin Na pełnej na okay, yeah, cały tabun winiarzy tutaj może wyjedziemy stąd a ja może tutaj to przeczekamy co o tym myślicie Kurwa śmigłowiec tam jest myślicie, że, myślicie, że nas tu nie ogarną? A oni sobie tu spokojnie teraz... No nie, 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 nie. Dobra, tylko jak stąd wyjechać w miarę tak... No kurwa, no właśnie, tego się obawiałem. A się Franklina i tą jego wesołą ferajnę... Dobra. O, jakiś paparazzi, spoko. Dobra. <grywa> Dobra. Kurwa. Cóż to była za misja? Nic dziwnego, że tylko 50%. Ale dobra. Niech i tak będzie. Jest od odholowany, Udaje się na aby odebrać pojazd za drobną opłatą. No pierdolisz. Chowaj to kurwa. Nie gadaj, że co został odholowany? poważnie. Jakieś konkretne miejsce? Daleko nie. Dobra, szczerze mówiąc, w dupie z tym samochodem znajdę sobie lepszy, ale w tym odcinku to będzie na tyle. Jeszcze wejdę do chaty i sprawdzę, czy. co się tu opiera. dobra. Mogę się przekimać, także na dzisiaj to tyle. Myślałem, że tu uleży spluwa. Także na razie.